Na wstępie informujemy, że program Stać Mnie nie jest programem dokumentalnym i ma za zadanie przedstawić informacje ekonomiczne, gospodarcze i finansowe w sposób żartobliwy i z przymrużeniem oka. Dlatego nie cytuj nas w pracach naukowych, chyba że chcesz. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Stać Mnie, show ekonomicznego, które mówi... Chciałem powiedzieć jak jest. Mówimy jak powinno być, jak my uważamy, że jest, a mówimy to w imieniu Michała oraz...
Marcina.
Dobrze, pomyślcie sobie o takim zapachu świeżych spalin. Emocje rosną, potem jest pisk opon, emocje dalej rosną, a potem widzimy piękną polską flagę powiewającą nad tym wszystkim, tym całym przybytkiem rozkoszy, narodowym przybytkiem rozkoszy.
O czym mowa?
O inwestycji za polskie pieniądze na polskiej ziemi i mowa o wielkim, wspaniałym torze Formuły jeden w Polsce.
Konkretnie pod Gdańskiem.
Tak, polskie miasto, jakby nie patrzeć już.
Polskie, pols, polskie miasto już? Nie, no zawsze było przecież, gdzie tam?
Wolne miasto Gdańsk, bo polskie jak nie chcie, no.
No, no dobra, dobra. No to...
Dobra, ale o czym mowa? O inwestycji za sto milionów euro pod Gdańskiem, na fajnym terenie, bo to eksperci już mówią, teren jest pofałdowany w tym rejonie.
I to górzy, takie górka, górka jest taka.
Tak, więc teren może być fajny pod budowę toru. Dlaczego? Bo jak budujemy na pofałdowanym terenie, to trasa jest ciekawsza. Patrzyłem pierwsze pro- Tak, patrzyłem projekty wstępne, bardzo zawiła ma być, więc tu też zachęcam naszych kierowców, żeby poszaleć.
Robią się atrakcje. Tak, y, tor będzie na dwustu hektarach ponad, podobno. Y, teren ma przekazać miasto Gdańsk y, na właśnie budowę ściśle toru y, do, dla Formuły F jeden, ale nie tylko.
Tak, powiedzmy, czy ma być kompleks, bo to ma być kompleks Narodowe Centrum Sportów Motorowych i Rekreacji w Gdańsku.
Kompleks. No, wszystko teraz jest narodowe, to centrum też będzie.
Jak mają tor zbudować, to mi wisi, powiewa, ni, grze, ni ziębi, ni grzeje, czy to jest narodowe, czy nie. Jak będzie w Polsce tor F jeden i będzie czynny, o czym powiemy zaraz, jakie są koszty i czy w ogóle to jest szansa, że w Polsce będzie Grand Prix, bo to o to chodzi.
No tą wisienkę na torcie.
Otóż, tak, na tych dwustu hektarach ma być tor F jeden, tor żużlowy, tor offroadowy, kartingowy i coś, co zawsze kocham w takich inwestycjach. Centrum szkoleniowe, park rozrywki, galeria handlowa i hotel. Hotel rozumiem, centrum szkoleniowe może konferencyjne, szkolenie przykładowo dla ludzi z jakichś, nie wiem, P Z U czy P G N G, a, a w tyle. To było coś, przyznaj.
No pewnie, pewnie tak, sam bym pewnie chciał <laughs> uczestniczyć w takiej, w takiej, w takiej ten...
A tu będziesz miał H M A z widokiem na tor. <laughs> Coś za coś.
Nie, najważniejsze, żeby był McDonald's.
Budowa potrwa około czterech lat, może więcej, może krócej, ale zwrócić się ma dopiero po dwudziestu, dwudziestu pięciu. Właśnie, dlaczego ma się zwrócić? Bo szacunkowe koszty utrzymania to pięćdziesiąt milionów złotych rocznie.
Rocznie.
Tak, rocznie.
A czterysta pięćdziesiąt milionów złotych to jest taki faktycznie kosztorys, ile mogłoby to być w pierwszym roku, jak wybudujemy i żeby ruszyło, pchnąć do przodu.
Chociaż ten tor mógłby być oczywiście tańszy, taki no nazwijmy wersja yy, jest light, light, to wystarczyłoby tylko trzydzieści jakieś milionów złotych, bo to jest sama cena toru po prostu, gdzie jeżdżą po nim samochody, ten, ten główny tor, tak?
Light. Asfalt.
On by kosztował trzydzieści milionów złotych i koniec, już można by wybudować.
Tak. Ale boksy.
Ale yy, obsługa techniczna Formuły F jeden, no, robi wrażenie.
Wszystko, no.
To już nie są te czasy, jak zaczynało się, Formuła jeden była na samym początku. Pierwszy wyścig chyba był w pięćdziesiątym roku, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku na torze Silverstone. To było w ogóle wokół lotniska R A F u organizowane. Tor wyglądał tak, że jakiś rolnik gdzieś tam mu zapłacili jacyś lokalni e, e, działacze taki zapaleni sportów motorowych, zapłacili mu po prostu, że on tam postawi belę z, ze słomy dookoła, no i jakoś wokół tego toru się przejedzie. Rzeczywiście, no, pomysł się sprzedał, wygrał Włoch, Alfa Romeo wygrała, zespół Alfa Romeo i
Alfa Lovers.
no, kto, kto ma Alfę, ten, <laughs> ten się w tym momencie cieszy, że, że, że zdobyła takie laury, ale rzeczywiście.
Trzymamy się razem. Powiem tylko tyle. Wersja Quadrifoglio Verde z zieloną koniczynką. Mów dalej.
Ale mówię, yy, biedny tor to już nie jest, to nie są już dzisiejsze czasy, te, że wystarczy te za trzydzieści minut wyburtować tylko asfalt i koniec. Teraz liczy się efekt, że nie tylko będzie F jeden, tylko będzie szkółka, yy, będą dodatkowe mniejsze samochodziki i większe, na przykład dragstery podobno mają być, ma być miejsce.
To mnie ciekawi bardzo.
Tak, wyścig na jedną czwartą mili, tak, to tak, i dziesięć litrów paliwa na sekundę spalania, tak, <laughs> albo i nawet więcej, jak zna...
Niczym Szybkich i Wściekłych. A to nie jest zwykłe paliwo, to jest z nitro dużym udziałem, więc jeszcze ciekawiej.
No, no, więc y, drogo i głośno, tak, więc y,
To co my lubimy najbardziej.
tak, co my lubimy najbardziej. No i a propos tego głośno, no niestety też jest kropla goryczy w całym, y, w całym zestawie, ponieważ dookoła ludzie się boją tego toru. Y, chociaż, no wiadomo, dla Gdańska to będzie super sprawa. Nie wiem, jak ty uważasz, Michale, bo ja uważam, że no Gdańsk naprawdę zyska, bo w...
To jest też w miejscu takim, planuje się dobrym, bo między Gdańskiem jako Gdańskiem, a obwodnicą takie są tereny, więc to by było też fajnie, żeby dojazd był w miarę.
dojazdowo...
Tam miasto się w końcu i tak obrośnie, to bo to miasto się rozrasta, szczególnie Trójmiasto. Bardzo fajne miasto, bogate, z predyspozycjami. Ono się nie kurczy, ono rośnie. Pytasz się, czy ja się cieszę. Jak każdy facet, który jako dziecko siedział na kolanach tatusia i udawał, że prowadzi, potem który wciskał to już pierwszy raz y, na zgaszonym silniku ruszał. Ja jako osoba, która na działce kiedyś wyrżnęła, cofając się Fiatem Punto i skasowałem zderzak z tyłu, każdy się cieszy, jak coś takiego super z motoryzacją powstaje. Czy to polskie firmy samochodowe, elektryczne, nieważne, czy, tro, czy autostrady, czy właśnie tory. Ja się cieszę jako dziecko takie w sobie, taki wiesz, każdy facet ma dziecko w sobie. Ja się cieszę, że to będzie za polskie pieniądze.
Tak.
Przez Bałtycką Grupę Inwestycyjną.
Ale właśnie, gadaliśmy wcześniej z kolegą naszym z radia, U J F M, polecamy, i zapytał, Michał, a ta bałtycka grupa co w ogóle zrobiła do tej pory? Sprawdziliśmy. Uwaga, zakład galwanizacyjny, Carrefoura, trzy galerie i jeszcze jakieś pomniejsze rzeczy.
Chociaż zakład galwanizacyjny to się z motoryzacją troszeczkę ten może wiąże, bo to...
Ale powiedzmy, no, ludzie będą śmiać, my też się uśmiechnęliśmy lekko chociaż, <laughs> ale oddajmy trochę szacunku.
Ale Carrefour? <laughs>
Mają aspiracje i ambicje, że najpierw z Carrefoura do, no z Blaszaka chcą zrobić tor F jeden ze wszystkim. I tym całym Narodowym Centrum. To jest szacun według mnie.
Znaczy, wydaje mi się tak, może oni myślą tak, że skoro znają się właśnie już na tych Carrefourach, a tam większość oprócz tego toru ma być tak naprawdę to nadstawka, tak? W tym Narodowym Centrum właśnie tam jest więcej rekreacji niż toru.
Coś przeczuwam, jakie byłoby, jakiego imienia byłoby, wiesz, sponsoring tego toru. <laughs>
No, kto wie, kto wie, nie wiadomo.
Ale powiedzmy sobie, bo ludzie myślą, zbudujemy tor F jeden, będziemy mieli wyścigi, bo nie chodzi, żeby mieć tor, bo tory, powiedzmy sobie, można, jak na Nürburgringu, testować auto, jak jesteś koncernem, a jak jesteś człowiekiem, tak, ale ogólnie możesz pojechać, jak masz szybką furę szczególnie, wynająć, to nie kosztuje mało, a na torze pojeździć, czy obecnym F jeden, czy ex F jeden.
Tylko, tylko w Polsce nie ma koncernów, ale... A Polacy jeżdżą w tym momencie do Niemiec.
Jak już mają furę fajną, skórę komórę, jadą płacić tą komórą na N F C, prawda, za taki tor.
To
Mhm. Ale żeby być w Grand Prix, bardzo, chyba najbardziej prestiżowych wyścigach obecnie na świecie, w obecnym sezonie dwa tysiące siedemnastym jest dwadzieścia wyścigów Grand Prix, w tym dziesięć w Europie, reszta rozsiana. Powiem tylko, w Austrii, Belgii jest Grand Prix Europy, to się tam zmienia. W Hiszpanii Monaco, tor uliczny, wyjątkowy tor, powiemy dlaczego.
mój akurat ulubiony.
Tak, tam jest pięknie. Ja byłem w Monako, miałem przyjemność. Tam widać takie lekko wyjeżdżony asfalt, ale wyobraź sobie, że stoisz tutaj, a tu jedzie tor. Mhm. Jest, wiesz, wszystkie wyścigi. Jak mhm. wow. W Niemczech, w Rosji, na Węgrzech, w Wielkiej Brytanii i we Włoszech.
No, Rosja, Węgry to można tutaj jakieś kalkę do nas może troszeczkę pod, podpiąć, tak? No bo wiadomo, Węgry po tej stronie jakby bloku wschodniego, no to tylko właściwie tutaj.
Tak.
Chociaż Soczi jest, bo to w Rosji jest w Soczi, także to jest nówka sztuka.
Znaczy zbudowano tam zaraz po olimpiadzie i tam, uwaga, dwieście sześćdziesiąt milionów euro poszło, jest Grand Prix, no bo z takim rozmachem walnęli za petrodolary mm. od tej, prawda, swojej burżuazji obecnej, którzy tak walczyli za komunistów. Oni zbudowali sobie dla, dla swojej pychy, mi się wydaje, żeby mm. mieć. Ale, uwaga, jest nadpodaż. Wielka nadpodaż torów F jeden, ponieważ torów, które spełniają warunki F jeden, jest siedemdziesiąt dwa.
Znaczy nie, torów, samych torów jest siedemdziesiąt dwa, ale tych, które spełniają warunki, te takie...
Znaczy nie, ogólnie torów F jeden jest tyle, ale nie wszystkie te najnowsze wersje homologacji nie mają, o tak powiemy, licencji nie mają mhm.
Tak, mhm. Spełniają w... O, nazwijmy to tak. Mhm.
po prostu. Czyli jakby dostosować, to by było no, ponad siedemdziesiąt torów mogłoby być. Mhm. Bo to nie są takie tory, że zarosły, jak po olimpiadzie w Grecji, mhm. tylko po prostu są. No to uwaga, jest siedemdziesiąt ponad torów. Mhm. Zbudujemy siedemdziesiąty trzeci.
Nikt nam nie da gwarancji, że my się dostaniemy. Musisz kupić na początku licencję, która kosztuje...
Średnio, bo tutaj spekul- spekulacje są, przy...
Tak, zależy od toru.
tak, bo nie wiem, nie wiem jaki jest klucz jakby doboru ceny do licencji na torze, ale tak słuchy chodzą, że to od jakości toru, od tego jak on tam pracuje i tak dalej, mówi się, że to jest około dwudziestu milionów dolarów rocznie. A, a, to, a tory, samo utrzymanie toru jakby fizyczne, bez samej licencji wynosi pięćdziesiąt milionów złotych.
Skala duża. Więc...
Także pytanie, czy nie będzie skórka za wyprawkę, tak?
No, ale to o to chodzi, jak budujesz tor F jeden po to, żeby tam było Grand Prix F jeden, więc...
Ale znaczy oczywiście, wiesz, najpierw trzeba mieć ten tor, żeby starać się o licencję, więc, ale w ostatecznej jakby perspektywie, no zamierzamy tą F jeden mieć, tak?
No tak, ale...
U siebie.
No, no średni koszt w ogóle wybudowania toru ze wszystkim, żeby go ruszyć, to jest dwieście siedemdziesiąt milionów dolarów. Doliczmy do tego dwadzieścia milionów, plus minus jakieś koszty poboczne wyjdą, trzysta milionów dolarów na start, żeby to wybudować, skończyć, oddać, ruszyły Grand Prix.
Hmm.
Dużo.
Ale warto, ale warto, ponieważ w Bahrajnie oszacowano, ile takie zawody mogą przynieść korzyści. I jakieś tam organizacja biznesowa, czy, czy, czy któreś z ministerstw oszacowało, że Bahrajn rocznie zarabia na Formule F jeden. Oczywiście hotele, turystyka, bilety, bilety, znaczy wszystko, całość, reklamy z, z tej imprezy, pięćset milionów dolarów.
O, otoczka cała.
Czyli nawet jeżeli ta licencja kosztuje dwadzieścia, to i tak i tak im się zwraca i to pięć razy pięć, dwadzieścia pięć razy, tak? No, no, każdy by chciał, każdy by chciał, tak?
Fajny zwrot. Opłaca się. Chociażby transmisje same ile są warte, no może nie aż tak bardzo jak, jak futbol, nie? Mhm. Ale to są jednak grube miliony, mhm. żeby kupić. I jeszcze mam fajne polskie smaczki w tym. Każdy pomyśli coś świeżego, nie. Nie chodzi o Kubicę. Życzę mu, żeby kiedyś wrócił do F jeden, znowu był już nie na trzecim, ale na pudle na pierwszym miejscu i tak pod rząd, jak Alonso, jak Schumacher.
Na, na, na naszym torze, na naszym torze.
A na naszym, żeby był honorowy, może mi na Kubicy zrobią, nie, kto wie, ale w siedemdziesiątym ósmym roku w Grand Prix Monaco właśnie, które ma notabene swoje taryfy właśnie, bardzo specyficzne, zupełnie oderwane od innych, na licencję.
Tak, no. Mhm. Nie wiadomo dlaczego, ale ja, ja, spe, ja spekuluję, że to jednak ten tor jest taki, no wszyscy jak Monako słyszą, to właściwie no, no
Chyba jednak kult tego miejsca. No, kultowy, no. Nawet w Iron Manie dwa był tor w Monako. No, film Marvela, słuchajcie, jak tam jest nawet, to, to, to musi być w świadomości. Ale w Monako w siedemdziesiątym ósmym, przypomnę, reklamowano wódkę wyborową, a także logo świdnickiego P Z L na bolidach Forti. Ten, tego, tego teamu już nie ma, z tego co wiem.
samoloty na samochodach, fajnie.
Wiesz, jakby przełączyć silnik z tego, to to by miał taki przyspieszenie, że hej, wtedy spoiler się przydaje, żeby nie odlecieć. <laughs> Dom maklerski X-Trade Brokers jest sponsorem, tak, McLarena od dwa tysiące dziesiątego roku.
Warszawski, warszawski.
Więc też ciekawostka.
No. Tak, no fajnie zobaczyć coś polskiego na, na, na cudzym samochodzie, tak?
Czy w ogóle coś fajnego polskiego za granicą?
<laughs> Tak.
Byłem we Włoszech w wakacje, to widziałem oknoplast. We Włoszech.
No ja... Hmm.
Takie wow, mam zdjęcie na pamiątkę.
No ja byłem na Słowacji i widziałem napis Legia.
Coś za coś.
<laughs> Coś za co.
Jaki kraj, takie logo, nie? Dobra, dziękujemy wam bardzo za uwagę. To był i jest Marcin.
Marcin? Tak, cały czas.
Ja jestem Michał. Dziękujemy za uwagę. To był program Stać Mnie Ekonomiczny. To był tor F jeden. Mam nadzieję, że powstanie. W ogóle sieć zróbmy. Wyregulujmy rzeki. Zrobimy C P L-a i machniemy jeszcze sobie tor F jeden w każdej gminie. Dobra.
Jak orliki.
Jak orliki, tak. Dobra, dziękujemy za uwagę i papa.
Także cześć.
A jeszcze komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie.
I uwaga.
Wbijajcie do naszego bloga, kanała, wszystko. Jak Tadzionorek, zapraszam do kanału.
Hmm. Cześć.